Dane wezmę, naniosę na obrazku. Mamy jakąś tam prędkość początkową. No i prędkość końcową. Tą prędkość początkową trzeba zamienić na metry na sekundę, inaczej mogą wyjść gówna. No i godzina to 3600 sekund. Mam to w metrach na sekundę. Co tam jeszcze? Kąt jest podany. I ta długość jest szukana, tak? Oznaczę ją czerwonym, grubym. To jest szukane i nazywa się duże L. No do tego jeszcze jest masa tej ciężarówki podana, nie wiem po co. 5000 kg to pewnie bez naczepy. No i teraz tak, zadanie jest niby z dynamiki, ale że nie ma tarcia, w danych ani w szukanych nie ma czasu, to spróbuję to rozwiązać z zasady zachowania energii. Jeśli się uda, będzie dużo szybciej, niż gdybym próbował to robić z dynamiki. No i tak, energia mechaniczna musi być zachowana, czyli energia mechaniczna końcowa będzie równa energii mechanicznej całkowitej początkowej. Energia mechaniczna to kinetyczna, potencjalna razem. Na końcu była tylko potencjalna, a na początku była tylko kinetyczna. Masa leci. Problem jest z H. Ja nie mam tego H. No ale jak sobie zapiszę sinus tego kąta alfa, to mam H. I sobie tu wpiszę. W takim razie szukane L to będzie rachunek jednostek, tak żeby było pięknie. Metr kwadrat na sekundę kwadrat przez metr na sekundę kwadrat. Pomnożę razy odwrotnej, żeby nie skracać w ułamku piętrowym, bo to ryzykowne. I tak ryzykować może tylko ojciec dyrektor. No metry, jak L wyjdzie w metrach, no to będzie fajnie, nie? Sam mogę podstawić do kalkulatora, coś tam pewnie wyjdzie. O kurwa. Nie zamieniam tego na ułamek dziesiętny, żeby nie robić błędu przybliżenia niepotrzebnie. Pora karmienia kalkulatora. Tyle wyszło. No i to, co rozwiązałem, to jest podpunkt A. Na takiej drodze prędkość z prędkości początkowej zmaleje do zera. Podpunkt B. Czy minimalna długość drogi wzrośnie, zmaleje, pozostanie bez zmiany, jeśli zmniejszymy masę ciężarówki? No bez zmiany, bo we wzorze na drogę, w tym wzorze, w ogóle nie ma masy. Droga nie zależy od masy w żaden sposób. Czy minimalna długość drogi, bla, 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 zmniejszymy prędkość ciężarówki. No jeśli zmniejszymy prędkość w tym wzorze, znowu, to to wyjdzie mniejsze. No i tyle. Koniec zadania.